Cześć, witajcie w ważnych meczach UEFA. Dzisiaj zrobimy sobie SBC. Dzisiaj wyszło o godzinie chyba 19, mamy godzinę chyba 21, tak, 22 zaraz. Tutaj składzik, wszystko miałem w klubie. Jej w ogóle zaktualizowało karty zawodników, wygląd, wszystko w klubie, jak możecie zobaczyć, wszystko wysyłamy, dostajemy paczkę chyba zawodników premium, mieszaną. Słabiutka paczuszka ogólnie. No i Real Madrid Inter, też spotkanie, które dziś się odbywa. Aha, mamy problem. Teraz go trzeba tu rozwiązać. Powiem wam tak, za FUT Champions nie pokazywałem wam nic, bo to, co się działo w tym FUT Champions, to jest jakieś paranoja. Wbiłem srebro chyba jeden. Już mi się nie chciało naprawdę grać, no już miałem dość po prostu. Tak jak widzicie, też wszystkich miałem w klubie. Miałem dość, zobaczymy, teraz sprzedałem cały skład, wam zaraz pokażę jeszcze mój skład. Przed tym, jak otworzymy paczuszki, sprzedałem wszystko. Jak widzicie, milion monet na koncie, zostawiłem to, co niewymienne i będę sobie robił ten składzik z niewymiennych, bo nie czułem, żeby Salah, czy Ramos, czy Varane dawali mi coś więcej niż tacy zawodnicy, którzy są w obecnym tutaj teamie. To jest, można powiedzieć, wszystko niewymienne. Oczywiście ten Escudero nie będzie tutaj grał. Może kupimy tu Jordiego Alba lub coś takiego. Zobaczymy. Reszta jest niewymienna i chyba Nelson Semedo jest wymienny i De Jong, a reszta cała niewymienna, więc takim składem zagramy następny FUT Champions i zobaczymy, coś działamy. Oczywiście teraz jeszcze otworzymy sobie paczuszkę, paczuszki nawet tutaj. No ta paczka za 35k może tutaj zrobić mega robotę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsza paczuszka przed nami, bez walkoutu, ale ekrany są z tego, co widzę. W ogóle Belgia, LP, o, brat Hazarda. W ogóle w piątek wychodzi event związany z Ligą Mistrzów, więc może znowu być fajnie, więc w paczki myślę, że tym razem ważnych meczy nie będzie w piątek, przepraszam, w czwartek, tylko będą w piątek pokazane razem, jak będę otwierał je ważne mecze i paczki za FUT Champions i za Rivalsy, wszystko zostawię sobie na piątek. Na ten event może coś trafimy, zobaczymy, tak? Nie wiem, no myślę, że tak będzie najlepiej dla mnie i dla was, bo będzie coś ciekawego do trafienia. Tutaj kolejna paczuszka. Znowu ekrany mamy, więc całkiem przyjemnie jak na takie paczuszki. Szwecja, no to chyba jest Zlatan, tak jest. Może 3-4 FIFA temu byłoby całkiem przyjemnie, ale obecnie nie. Więc mówię, co jak co, to raczej w czwartek, w tym tygodniu taki wyjątek nie pojawi się. Nie pojawią się nagrody i za FUT Champions, i za ważne mecze, tylko wszystko pojawi się. Wszystkie paczki, które zbieram z całego tygodnia w piątek zrobimy taki duży opening, więc myślę, że wam się to spodoba. A teraz lecimy z paczuszką za 35 tysięcy, zobaczymy, co tu jeszcze wypadnie dzisiaj. Niestety nie ma walkoutu, ale są po raz trzeci ekrany. A będą to Argentyna, napastnik, No niestety Higuain po raz chyba 40 na tym koncie i to naprawdę mam ich chyba 5 na liście transferowej w klubie jeszcze i połowę przepaloną. Słabo, słabo sypie. No ale zobaczymy jeszcze, co tu będzie oprócz niego. Może tu być jakiś Sissoko czy ktoś. No Boateng na początku FIFA może, no ale na obecną chwilę jak widzicie. No i resztę quicksellujemy, jeszcze cień tutaj wpadł, ale te karty w tym roku nie są jakoś super dużo warte. Tu jeszcze jakiś motyw stadionu, to powystawiamy sobie. No i co wam mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę, subskrypcję, lajkacza, komentarz, co wyście z nich trafili z tych ważnych meczów, może wam się poszczęściło. No i co wam mogę powiedzieć? Do usłyszenia, do zobaczenia w piątek, tak? Na ważnych meczach i otwieraniu takim mega dużym. Myślę, że to fajnie zrobię. Więc trzymajcie się, cześć!